Dobra, siemanko. Dzisiaj jest ten dzień. Jedziemy po quada. Od piątego września quad był w serwisie u serwisanta. I dzisiaj nadszedł ten dzień, że jedziemy po niego w końcu. Jestem podjarany niesamowicie. Jedziemy, jedziemy najpierw do Katowic po samochód. Trzeba jechać po samochód dostawczy. Tam zostawiam Golfa i jedziemy do Krakowa po kładziocha. No i moi drodzy, cztery miesiące później jadę w końcu po tego quada. Nie mogę się doczekać, mam wszystko gotowe, kasę mam, wszystko mam. Nie mogę się doczekać, ale musimy jeszcze jechać w ogóle w drugą stronę, żeby z powrotem wrócić do Krakowa. Nie mogę się doczekać. W końcu będziemy mogli jeździć razem. Do tego dożyliśmy, no.
Cały czas.
<laughs> Także widzimy się w Katowicach.
If you know, then you know.
I mamy samochód, teraz tylko pozostaje nam cisnąć na Kraków i odebrać quada, nareszcie. Jeśli w ogóle podobają wam się moje filmy, to zostawcie, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. I piszcie komentarze, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale, a ja postaram się to dla was zrobić. Jedziemy!
Yeah. So you've been feeling for me for the longest time. I don't know why I couldn't see it. Blind, used to come around me late.
No i moi drodzy, jest moja bestia. W końcu. No od piątego września wróciła do mnie i jadę zaraz się przejechać. W sensie jadę, muszę ją najpierw wrzucić na samochód i dopiero będziemy mogli iść pojeździć. Jest wszystko zrobione, nowe oponki, wszystko jest doprowadzone w końcu do porządku. Jeszcze tylko brakuje tutaj bumpera, który był z tyłu, więc muszę go zamontować. A tak to wszystko jest już na swoim miejscu. Nie pamiętam, kiedy tyle czasu czekałem na, na coś tak bardzo, bo na Mikołaja kilka lat temu. Całe i zdrowie, jeszcze tylko kierownica będzie do wymiany, bo jest za niska dla mnie i po prostu będę musiał jeździć tak. A za jakiś czas pewnie będzie trzeba kupić coś mocniejszego troszkę, bo to tylko trzysta pięćdziesiąt. Chociaż to i tak dużo. Ale Budda kupił siedemset i teraz mnie <laughs> dupa boli trochę. Pakujemy bestię.
Said you were glad for me cause it was so long. Showed your real game to me, it was
Baby się zmieściły. Że jedziemy po tego Raptora <laughs> od razu. Siedzi bestia. Uff, ale się jaram. Dziękuję ślicznie. Wszystko zapakowane, stare koła, które trzeba będzie wyrzucić. Nie do lasu, spokojnie. I tyle. Jedziemy, jedziemy jeździć. My już przebrani, dojechaliśmy, wypakowujemy tą bestię i jedziemy na krótką przejażdżkę, bo zaraz będzie ciemno. Trzeba szybko działać. No, no. O! Na milimetry. <laughs> Mam dzisiaj niestety trochę niekompletny strój, bo bez butów i bez kurtki, e, w sensie bez koszulki mojej niebieskiej, bo wszystko mokre, bo w praniu było. Ale jedziemy, widzimy się na GoPro.
I'ma grind till I get it, day and night till I win it. Waste no time, handle business. Watch me push it to the limit. I'ma grind till I get it, day and night till I win it. Waste no time, handle business. Watch me push it to the limit. I'ma grind till I get Day and night till I'm winning. Waste no time, handle.
Dotarliśmy na kamieniołom. Jest zajebiście, tylko mega, mega, mega zimno.
Palce odpadają.
Paluchy odpadają, ale jest zajebiście. No i pojeżdżone, kładziak trochę ubrudzony. Oh. Jestem tak fajnie zmęczony znowu, ale to była tylko krótka przejażdżka, nie wiem, godzinna. Nie wiem, co było widać na GoPro, czy było widać w ogóle cokolwiek, bo po prostu nie mogłem zamontować go w żaden sposób na kasku. Nie miałem tych nalepek na kask, a dwie, które miałem, były już tak stare, że jak je odkleiłem tą tasiemkę, to po prostu nie chciały się przykleić w ogóle do kasku. Więc zamontowałem na tym, które już miałem tutaj kiedyś na quadzie. No i sam nie wiem nawet, jak to wyszło. Co do quada, to na pewno będzie go jeszcze więcej na kanale. Quad jest teoretycznie cały czas gotowy do jazdy, tylko tam przy pięciu motogodzinach będę musiał wymieniać oleje i tak dalej. Quad praktycznie cały czas jest do jazdy, jest gotowy, można wsiadać kiedy się chce, jeździć na nim. Więc to mnie najbardziej cieszy. Jedyne, co mi pozostało jeszcze tutaj do zrobienia, to wymienienie kierownicy na trochę wyższą. Ja jestem po prostu za wysoki na to, żeby jeździć na takiej niskiej kierownicy. No a druga rzecz, która mi została, to poszerzenie przednich kół, bo są za wąskie. W sensie przód jest za wąski, tył jest spoko, tył jest idealny, nie wiem, czy to będzie widać, ale no jest tutaj różnica, nie? To tyle z kładziocha, może mi się jeszcze uda jutro pojeździć. Jest już u mnie, więc będzie się pojawiał często, jak tylko będę na Śląsku, to będę na niego wsiadał i jeździł. Mega się cieszę, jaram się tym, że jest już u mnie i że będę mógł jeździć w końcu z ekipą na swoim. Jesteśmy we Wrocławiu, już w Thunderze. Przyszedł do mnie mikrofon nowy. Pokażę wam, jaki mam aktualnie mikrofon. Jest spoko, ale jest z nim dużo problemów. Jest taki, taki no fajny. Także idziemy rozpakować tego i zobaczymy, jak będzie mnie słychać. Przekładamy mikrofon, jest już cały i złożony. Nie wiem, czy jest naładowany, więc będzie trzeba go sprawdzić. No i jak? Jest lepiej? Lepiej mnie słychać? Mam nadzieję, że jest troszkę lepiej. Ten mikrofon odkładam na półeczkę i to by było na tyle z tym mikrofonikiem. Odkładam go na cmentarz nasz mikrofonowy. Tutaj, jak widzicie, jest drugi taki sam. Dzisiaj mamy trochę dziwny dzień, bo jedziemy po choinkę. Trzeba kupić choinkę do firmy, bo nie mamy choinki.
Ale chory dzień, będę jadł krokiety.
Jedziemy po choinkę do firmy. Andrzej jest w połowie rozebrany, nie wiem dlaczego. Więc jedziemy po choinkę dzisiaj, po zakupy alkoholowe i nie tylko. I wieczorem mamy wspólną wigilijkę tutaj w Thunderze.
Jak tu pa? Zielone jabłuszko.
Grüner Apfel! Grüne Apfel! Grüne Apfel!
Szymon, popsułeś aparat, to odkupisz dziesięć koła, to tak o. To jest raz, dwa, trzy.
Wiesz, ile zarobiłem już na YouTubie od początku?
No ile? Ja wiem, ile Remek zarobił, to ja wiem, ile ty pewnie zarobiłeś.
No ile?
siedemset tysięcy.
siedemset złotych.
To nie nas, taki golf się sam nie kupił. A bluza ładna nowa. O, idzie, idzie.
Zebo. Jaki zrobiony, ja.
Nie.
Cześć Lutka, cześć misiaku. Z dylemat wszyscy mają, czy jodłę, czy świerk, czy co.
Co?
Werze się podoba już. Proszę cię, jest wciul miejsca.
Nie, to musi być taka wąska.
Nie, weźmy tą.
Weźmy tą małą.
Nie powiemy Remkowi.
Ja jestem za princesą.
Ja też.
Ona jest za taka wąska.
Tak jak telewizorem. Chciałaś dwadzieścia cali i wzięliśmy pięćdziesiąt pięć.
<laughs>
Mogliśmy cię nie brać.
I dobrze, że wzięliście, bo byście wzięli jakiegoś drapieżnika. Wera, prosta decyzja, A czy B?
To jest princesa, a to nie jest princesa.
To też jest princesa.
A też jest princesa.
Dobra, tego, tą.
Padła decyzja, mieliśmy wziąć do dwustu złotych. No, wzięliśmy za trzysta złotych.
<laughs> Wylecieć taki robakco. Przypomniało mi się, jak byłem bobrem kiedyś.
<laughs> Można jechać.
Nie?
Dziękujemy również.
Dzięki. Wesołych świąt.
Na razie wesołych świąt. Brać się do roboty. Mamy to! Jej! O, o, gleba! <laughs>
Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Jest! Choinka otwarta!
Oh Christmas tree, oh Christmas tree.
Piękna.
Super, dobra robota, Wera.
Ooh, hurry home and come round here. I really love this time of year. Making plans to get together, memories that will last forever. Sharing laughter and sharing joy.
Wszyscy pojedzeni już.
Jestem pełny, pełny y, radości Szumiego.
Wszyscy już pojedzeni po kolacyjce wigilijnej. Idziemy zaraz otwierać prezenty, które są pod choinką. Także najlepsza część. Klucha? A ty pojadłaś? Ty pojadłaś?
Właśnie, no nie jadłem, muszę na...
Najlepszy czas. Czas prezentów. Ja, dziękuję. Słodyczy. Proszę. Nasz prezent od całej firmy dla Remola.
Specjalista od zupy cebulowej jajecznicy wita serdecznie.
<laughs>
Dziękuję, moje y, małe y, Mikołajki. Nie, elf, elfy, elfy. Dziękuję, kochane elfy.
Idziemy się bawić, także do zobaczenia.